Czy Sangsot jest odpowiednia dla dzieci i osób starszych? Dla osób zastanawiających się, czy odwiedziny w Sangsot są bezpieczne dla dzieci i seniorów, odpowiedź brzmi tak, o ile tylko czują się na siłach, by pokonać schody prowadzące do wejścia. W samej jaskini ścieżki są stosunkowo szerokie, oświetlone i dość dobrze przygotowane pod kątem turystyki masowej. Oczywiście warto zwrócić uwagę na to, by najmłodsi się nie oddalali, a osoby starsze miały w razie potrzeby wsparcie. Wilgotność i wyższa temperatura mogą powodować dyskomfort, więc warto pamiętać o nawadnianiu i robieniu krótkich przerw. Pożegnanie z jaskinią, perspektywa i refleksje. Kiedy wyjdziecie z Sangsot i znów znajdziecie się na pokładzie łodzi, prawdopodobnie poczujecie pewną ulgę, a jednocześnie lekkie uczucie niedosytu. To naturalne, jaskinia z jej tajemniczą aurą zapada głęboko w pamięć i aż chce się zapytać, a co jest za kolejnym zakrętem? Czy istnieją jeszcze niezbadane komory? Być może jest to dowód na to, że Sangsot naprawdę zasługuje na swą nazwę, pozostawia w nas poczucie zaskoczenia i chęć dalszego odkrywania. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że powyższa, bardzo obszerna opowieść przybliżyła Wam uroki i sekrety jaskini Niespodzianki.